W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Koło Gospodyń Wiejskich w Długim wnioskowało i otrzymało grant w wysokości dwudziestu tysięcy złotych ze środków Fundacji ORLEN w ramach programu Moje Miejsce na Ziemi. Nasz projekt pod tytułem Długie na pokolenia miał na celu trzy główne zadania: edukację ekologiczną w zakresie ochrony pszczół, integrację społeczną naszej lokalnej społeczności oraz kultywowanie tradycji ludowych. Dzieci ze szkoły podstawowej w Długiem wykonały pracę. Ze starszych klas y, dzieci wykonały domki, tak zwane hotele dla pszczół, natomiast z młodszych y, poidełka. Y, wszystkie te prace zostały ocenione w ramach trzech kategorii wiekowych i nauczyciele wyłonili y, najlepsze prace. Y, autorzy tych najlepszych prac zostali y, nagrodzeni słodkimi upominkami na pikniku integracyjnym w Długim. Podsumowaniem całego projektu był, było zorganizowanie pikniku integracyjnego dla wszystkich pokoleń, tak zwanej Nocy Świętojańskiej w Długim. Właśnie na tym pikniku zostały przedstawione wszystkie prace wykonane przez dzieci ze szkoły podstawowej w Długim. Na pikniku również gościliśmy pana Marka Barzyka, to jest przewodniczącego Koła Pszczelarskiego w Krośnie z jego stoiskiem pszczelarskim. Na tym stoisku można było nie tylko skosztować różnego rodzaju miodów, ale przede wszystkim dowiedzieć się wielu ciekawostek o pszczołach.
Największa rola pszczół to niestety nie zbieranie miodu. Największa rola pszczół, jaką pszczoły odgrywają w przyrodzie, to jest zapylanie roślin. Gdyby pszczoły nie zapylały różnych, najróżniejszych odmian roślin, ludziom groziłby głód.
Czarownica z Łysej Góry przylatuje na mietle.
Hej, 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 hej!
Noc świętojańska to magiczny czas. Wszyscy chłopcy i dziewczęta, wyruszajcie w las. Szukajcie wszyscy ten paproci kwiat, by zakwitło szczęście nasze i ten piękny świat.
Na pikniku panie z Koła Gospodyń Wiejskich również przedstawiły inscenizację obrzędu świętojańskich wicie wianków.
W ramach projektu pan Marek Barzyk, prezes Koła Pszczelarskiego w Krośnie, wraz z dziećmi ze Szkoły Podstawowej w Długiem przygotował inscenizację.
Rok życia w rodzinie pszczelej. Okres zimowy to okres trudny dla rodziny pszczelej. Rodzina pszczela, ciasno skupiona, siedzi w ulu, wzajemnie się ogrzewając. Najbardziej jest ogrzewana i chroniona królowa. Królowa jest w ulu najważniejsza. Pszczoły czekają do okresu wiosennego. Zaczęło się robić ciepło. Matka królowa poczuła, że może już kwitnąć jakiś kwiat i nektarować. Wysyła pierwszego posłańca, żeby sprawdził, czy jest już pyłek i nektar. Pierwszy posłaniec nie wraca, chyba jeszcze było za zimno. Królowa wysyła drugiego posłańca. Idź i zobacz, czy jest już pyłek i nektar. Drugi posłaniec wraca, ma i pyłek, i nektar. Podzieli się z, na pewno z pszczołami, pokaże im, jak smakuje świeży nektar. Pyszny, przepyszny. Królowa już wie, królowa już wie, królowa już wie, że jest wiosna. Królowa nakazuje. Część pszczół leci zbierać świeży nektar, część sprząta i ulepsza wszystko, co zostało przez zimę zepsute w ulu. Proszę bardzo. Lecą pięć, pięciu, sześciu posłańców leci po nektar. Dobrze, reszta sprząta w ulu. Proszę zamiatać, wynosić, wynosić różne rzeczy. Królowo, nie ma naszego miodu, zginęły nasze zapasy. Co się stało? Królowa uspokaja. Spokojnie, spokojnie. Część miodu zabrał sobie nasz opiekun pszczelarz. Jemu ta część miodu się należy. A dalej jest wiosna, kwitnie mnóstwo kwiatów, więc nie mamy na co czekać. Dalej lecimy zbierać, lecimy zbierać miód. Nagle w ulu pojawia się druga królowa. Mamy dwie królowe. Pszczoły postanawiają ze starą królową opuścić ul, żeby zrobić więcej miejsca <clears throat> dla nowych pszczółek i nowej królowej. Stara królowa zabiera z sobą najbardziej doświadczone pszczoły, zabierają część zapasu i wylatują z ula w nieznane nowe miejsce.
W ulu rządy przejmuje nowa królowa. Zbiór miodu i pyłku na zapasy zimowe coraz wolniejszy. Zapasów przybywa. Nagle jedna pszczoła przybiega, przybiega do królowej. Królowo, królowo, skąd się wzięło tyle nowego zapasu, pysznego, słodkiego, ziołowego syropu? To nasz pszczelarz dba o nas i przyniósł nam na zimę dodatkowe zapasy, abyśmy były zdrowe. Przełożymy te zapasy do plastrów i powolutku zaczniemy przygotowanie do zimowli.
Ewa Michniewska, przewodnicząca Koła Gospodyń w Długim. Chciałam serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym w naszym projekcie. Mamy pomysły na kolejne. Dziękuję piosenką. My z Koła Gospodyń wszystkich pozdrawiamy, wszystkich pozdrawiamy. Do nas do Długiego wszystkich zapraszamy. Do nas do Długiego wszystkich zapraszamy.